Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Aron BlueTV, a w dzisiejszym odcinku pokażę wam mojego pięknego T-Rexa. Żartowałem, pokażę wam DLC z LEGO Jurassic World. To były trzy pakiety DLC, jedno za 4,15, drugie za 4,15, trzecie za 8,15. Więc tutaj macie te postacie, najpierw Owen Grady Motor. I on ma te same umiejętności, co po prostu Owen Grady. Potem mamy Karen Mitchell, czyli to jest chyba ich mama. Dalej Scott Mitchell. Turystka Emma. Turysta Sam. Sprzedawca hot dogów, który może rzucać kiełbaskami. Paul Kirby Montana. Opiekun dinozaurów plaża. Eric Kirby ocalały. Pilot helikoptera Parku Jurajskiego. I on też ma taką flarę do oświetlania ciemnych przejść. Lex Murphy, Zaginiony Świat.
I ostatni Timmy Murphy. Zaginiony świat. No i okej. To były wszystkie postacie. Teraz jeszcze... Gdzie są te żyrosfery? O. Są jeszcze chyba pojazdy. Nie wiem, które to były, ale tak na oko mi się wydaje. Wydaje mi się, że to są, bo mobilna jednostka weterynaryjna to ja to chyba miałem. Tak mi się wydaje. Więc to jest chyba po prostu tylko ta jurajska terenówka. Dalej mamy bus świata jurajskiego. Taki trochę wygląda jak takie auto policyjne w Polsce. Mamy jeszcze pojazd nadzoru zwierząt. Wszystkie oczywiście mają klakson. Jak wciśniemy kwadrat. I ostatni pojazd to... Czekajcie, jeszcze może sobie kupię to. To jest krążownik szos San Diego. Szybki pojazd, bardzo fajny. Mój ulubiony właściwie.
No i okej. To by były wszystkie te pojazdy. Jeszcze poczekajcie, to wam coś pokażę. Czekajcie. Mam taki ładny motyw z Destiny. Jeszcze wam pokażę, o ile mi się PlayStation Store nie zetnie. A mi się ścina zawsze. Kurczę. No niestety. Ściął mi się. Chciałem wam pokazać te pakiety DLC, opisy w PlayStation Store. Ale już dobra, trudno. To jeżeli odcinek wam się podobał, to nie zapomnijcie zostawić łapki w górę. Subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie i pozdrawiam wszystkich moich widzów bardzo serdecznie. Aron BlooTV, cześć!